Icoone jest urządzeniem medycznym, którego działanie opiera się na wielowymiarowym mikromasażu. Pobudza on nasz układ limfatyczny, krwionośny oraz głęboko położone mięśnie. Dzięki temu efekty, jakie uzyskujemy podczas zabiegu, to redukcja cellulitu, uelastycznienie skóry, redukcja obrzęków za pomocą drenażu limfatycznego oraz redukcja obwodów ciała. Icoone jest również idealnym i jednym z niewielu zabiegów, które bezpiecznie możemy wykonywać przez cały czas trwania ciąży. Jako przygotowanie do ciąży wykorzystujemy go w celu uelastycznienia skóry oraz jako przeciwdziałanie powstawaniu rozstępów. Bezpośrednio po ciąży zabieg Icoone pomaga nam w powrocie do formy. Możemy go wykonywać bezpośrednio po połogu oraz przez cały okres karmienia piersią. Jest bardzo użyteczny, jeżeli chodzi o terapię redukcji blizn po cesarskim cięciu. Częstym problemem w ciąży są obrzęki i uczucie ciężkości nóg. Dzięki iCoone'owi i specjalnym ruchom, które wykonujemy podczas zabiegu, takim jak ruchy pompujące i zbierające, bardzo skutecznie możemy z tym walczyć. Icoone możemy wykonywać przez cały rok. Kluczem do sukcesu jest wykonanie serii dziesięciu do piętnastu zabiegów, które wykonujemy dwa razy w tygodniu. Dla podtrzymania efektów terapii rekomendujemy wykonywanie zabiegów przypominających raz w miesiącu.